Jedni mówią, że ETF-y to najlepszy sposób inwestowania, bezpieczny, zrównoważony. Inni z kolei, że to pułapka średniego wzrostu i ukryte koszty. Dziś sprawdzimy, dlaczego ETF-y dają historycznie lepsze wyniki niż inwestowanie samemu w akcje, co się dzieje w ekstremalnych sytuacjach oraz czy da się samemu zrobić to lepiej. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od prostego faktu. Większość inwestorów indywidualnych przegrywa z rynkiem. Dlaczego tak się dzieje? Przecież inwestowanie jest takie proste.
Tu się cofnęło, poszło do góry, cofnęło się. No nie ma w tym jakiejś wielkiej filozofii. Nie trzeba mieć do tego doktoratu, bo to po prostu widać gołym okiem, tak? Widzisz, co tu się dzieje. Jest tak, jest tak, znowu jest tak, znowu jest tak, znowu jest tak. Widać to, po prostu widać to. I Twoją rolą jest po prostu kupić wtedy, kiedy cena jest niska, poczekać, aż pójdzie do góry, sprzedać, jeśli taki masz plan, i znowu kupić znowu, jak cena pójdzie w dół i znowu sprzedać, kiedy cena pójdzie do góry.
Jest kilka powodów, dla których tak się dzieje. Po pierwsze, emocje. Większość inwestorów jest podatna na wpływ zbiorowości. Gdy dużo osób kupuje, cena rośnie i my chcemy się podpiąć pod ten trend. Kupujemy na górce. Potem przychodzi korekta, cena zaczyna spadać. Ludzie z natury charakteryzują się awersją do strat, które traktowane są jako osobista porażka. W sytuacji, w której cena spada, nie myślimy o tym, że niedługo po korekcie mogą przyjść dalsze wzrosty, tylko zaczynamy obwiniać się o zły zakup. Sprzedajemy w dołku. Wielu inwestorów podchodzi też bardzo emocjonalnie do swoich inwestycji. W skrajnych przypadkach nie chce ich sprzedawać nawet wtedy, gdy nie ma już czego ratować. Ponadto nadmierna pewność siebie w połączeniu z odmiennym postrzeganiem zysków i strat, to znaczy, że zysk cieszy mniej niż boli strata, powodują, że inwestowanie z prostej, technicznej czynności zmienia się w olbrzymią grę emocji. Po drugie, są to braki wiedzy i umiejętności. Każdy z nas zna podstawy inwestowania.
Kupić znowu, jak cena pójdzie w dół i znowu sprzedać, kiedy cena pójdzie do góry.
Ale ile osób tak naprawdę wie, czym jest dobra dywersyfikacja? Spójrz na swój portfel, który prawdopodobnie uważasz za zdywersyfikowany i oceń, czy jest on zdywersyfikowany pod względem klas aktywów, czyli czy masz ekspozycję na akcje, obligacje, nieruchomości, surowce, gotówkę, czy pod względem sektorów i branży, czyli czy posiadasz spółki z sektora technologii, energetyki, przemysłu, finansów i wielu, wielu innych. Czy jest zdywersyfikowany geograficznie, czy masz podział na kraje rozwinięte, na rynki wschodzące, Dalej mamy przecież dywersyfikację walutową, to znaczy nie tylko inwestowanie w obcej walucie, ale też to, że ceny aktywów zależne są od ruchów dolara, euro, franków, złotówek. Dywersyfikacja czasowa, czyli na przykład równanie do średniej, a nie jednorazowy zakup. Jest tego wiele, wiele więcej, ale zmierzam do tego, że to, że w swoim portfelu trzech akcji posiadasz trzy banki, firmę technologiczną i motoryzacyjną, nie oznacza, że masz portfel zdywersyfikowany. A popatrz sobie na ETF na przykład na S&P 500. Jak sama nazwa wskazuje, taki ETF ma ekspozycję na 500 spółek. Już samo to załatwia nam kwestię wielu wymienionych wcześniej rodzajów dywersyfikacji. Braki w wiedzy i umiejętnościach objawiają się na wielu etapach inwestowania. Nie każdy ma też czas, by zajmować się tradingiem cały czas, nie jest w stanie monitorować wielu spółek i zwyczajnie przegapia dobre momenty na zainwestowanie. A często przez brak cierpliwości wychodzi też z dobrych pozycji zbyt wcześnie, bądź zamyka stratne, jak tylko ta strata się pojawi. To powoduje, że indywidualnemu inwestorowi naprawdę ciężko jest pokonać rynek. Ale uwierz mi, że to jeszcze nie jest wszystko. Wyobraź sobie, że na rynku dostępne do kupienia są akcje 100 różnych spółek. Ile z nich kupisz? Wiadomo, nie chcesz mieć w portfelu ich wszystkich, bo ich udziały będą niskie. Ale też nie będziesz w stanie ich monitorować przez cały czas. Najprawdopodobniej wybierzesz jakieś 8, 12, może 16 akcji. Na jaki zwrot zamierzasz liczyć? 5, 10, 15%? Zanim odpowiesz na to pytanie, pomyśl nad jeszcze jedną rzeczą. Co jest lepsze? 100% z niczego, czy 1% z całości? Lepiej mieć 5% zwrotu z dwóch akcji, czy mieć w portfelu 10 akcji, z których 9 przyniesie Ci 1%, a ta dziesiąta 100%? W tym miejscu chcę przytoczyć badania Henrika Bassembindera, który zbadał stopy zwrotu 26 tysięcy spółek notowanych na przestrzeni prawie 100 lat. I porównał do prostych instrumentów dłużnych, czyli do stopy wolnej od ryzyka. Tyle, ile dostaniesz na przykład na lokacie. Odkrył on, że 58% spółek odnotowało wyniki niższe, 38% takie same bądź nieznacznie wyższe, a jedynie 4% spółek mogło pochwalić się istotnie lepszymi zwrotami. Można powiedzieć, że 4% spółek odpowiada za niemal cały wzrost indeksu. Wracając teraz do pytań, które postawiłem wcześniej. Jaka jest szansa, że wybierając samemu 8, 12 czy 16 akcji spośród 100, trafisz akurat na jedną z tych czterech, która dowiezie super wynik? Oraz co wolisz? Zarobić niewiele więcej niż na lokacie na kilku wybranych spółkach, czy mieć jednak wszystkie spółki, na większości z nich zarobić niewiele bądź nic, ale na tych kilku wybranych zarobić sporo? Tutaj trafiamy do sedna tego, dlaczego tak ciężko indywidualnym inwestorom jest pokonać rynek. Na rynku musisz walczyć ze swoją psychiką oraz z matematyką, a jej jest naprawdę ciężko pokonać. Ale ETF-y to nie tylko zalety. Ja osobiście nie jestem ich wielkim zwolennikiem, chociaż nie twierdzę, że nie zmienię swojego zdania w przyszłości. W dalszym ciągu jestem młodym inwestorem, który próbuje przełożyć swoje matematyczne wykształcenie na rynek finansowy. Mój problem, jaki mam z ETF-ami, jest taki, że mimo iż indywidualnemu inwestorowi ciężko jest pobić rynek, to jednak dla ETF-u pobicie rynku jest niemożliwe. Zapomnij na chwilę o ETF-ach lewarowanych, bo one są niszową kwestią, ponadto są to instrumenty obarczone dużym ryzykiem. ETF odzwierciedla indeks, a indeks jest średnią ważoną tego, co śledzi. Indeks WIG20 jest średnią ważoną tego, jak radzi sobie 20 najlepszych spółek na warszawskiej giełdzie. Średnia nie może być ani większa, ani mniejsza od odpowiednio maksymalnej i minimalnej wartości. Ta druga kwestia jest dla nas pozytywna. Na ETF-ie stracisz mniej niż straci najgorsza akcja w indeksie. Ale z drugiej strony zyskasz też mniej niż zyska najlepsza akcja w indeksie. Największe fortuny najlepszych inwestorów nie wzięły się ze wzrostu indeksu. Trafili oni swoimi inwestycjami w te wisienki, które zapewniły im świetną stopę wzrostu. Gdybyś 15 lat temu kupił akcję Netflixa, to przez ten czas pomnożyłbyś majątek 40-krotnie. Kupując ETF na S&P 500, byłoby to tylko trzykrotny wzrost. No ale wiadomo, analiza wsteczna zawsze skuteczna. Stawiając wszystko na akcję jednej spółki, masz większą szansę, że trafisz w te 58% spółek radzących sobie gorzej od lokaty w banku, niż to, że trafisz do grona 4% zwycięzców. Więc dla kogo są ETF-y? Dla osób, które chcą mieć szeroką ekspozycję, która może w długiej perspektywie przynosić stabilne zyski na poziomie średnim, ale akceptowalnym. Dla osób, które nie chcą aktywnie zarządzać swoim portfelem, analizować, kupować, sprzedawać. ETF zrobi to wszystko za nich. A przynajmniej te dwie ostatnie rzeczy, czyli kupowanie i sprzedawanie, bo ETF-y nie analizują rynku pod względem oczekiwanej stopy zwrotu, a jedynie naśladują indeks. ETF-y są dobrym rozwiązaniem, jeżeli nie masz wiedzy, ani umiejętności, ani też nie chcesz brać na siebie ryzyka, żeby samemu budować portfel, a mimo to chciałbyś inwestować swój kapitał. Ale ETF-y nie są też jedynie nudnym produktem dla osób, które chcą zainwestować, ale nie potrafią dokonać wyboru. Oczywiście mamy ETF-y zorientowane na dane sektory, jak na przykład ETF spółek technologicznych albo energetycznych, jak również ETF-y na obligacje skarbowe albo na surowce. To daje Ci możliwość wyboru konia w wyścigu. Wiesz, że wszystkie konie dobiegną w końcu do mety, ale możesz wybrać takiego, który zrobi to szybciej, czyli osiągnie lepszą stopę zwrotu niż cały rynek. Patrząc na przykładowy wykres cen spółek widać, jak mocno jest on poszarpany. Jedne spółki idą mocno do góry, inne słabiej, kolejne zaczynają tracić. Często spółki, które mają najsilniejsze wzrosty, mają je tylko przez chwilę, a potem zaczynają przegrywać z innymi. Wstrzelenie się w te kilka procent najlepiej radzących sobie spółek pozwoli inwestorowi pokonać rynek wielokrotnie, robiąc z niego milionera nawet wtedy, gdy cały rynek będzie radzić sobie średnio.
Ale tak samo jak zaledwie kilka procent spółek radzi sobie w ten sposób, tak samo ledwo i kilka procent inwestorów daje radę takie spółki wyłapać. Czy to dzięki umiejętnościom, czy przez czysty przypadek, to już temat na inny odcinek. Gdy jednak na wykres takich spółek naniesiona zostanie średnia wartość zmiany ceny, to widać, jak bardzo jest ona wygładzona. Zamiast dużych, poszarpanych, chaotycznych zmian, idzie ona powoli do celu. Ciągnięta do góry przez mocne spółki i ciągnięta w dół przez te słabsze. Kupując cały rynek masz pewność, że skorzystasz zarówno ze wzrostu tych najlepszych, jak i bierzesz pod uwagę to, że spadek tych gorszych będzie zmniejszać twój zysk. Więc podsumowując, co daje nam ETF na cały rynek? Po pierwsze, daje nam przeciętne zyski, bo tym jest średnia wartość, wartością przeciętną. Po drugie, zostawia nas w tyle za inwestorami, którzy ze zbioru 20, 100 czy 500 spółek wybrali akurat te, które ciągną cały indeks do góry. Po trzecie, zmusza nas do partycypowania w stratach tych najgorszych spółek. Jeżeli nie wierzysz na przykład w odrodzenie polskiego górnictwa, to jednak kupując ETF na WIG20 i tak będziesz mieć ekspozycję na spółki górnicze. Jeżeli uważasz, że banki są przewartościowane i w kolejnych latach będą kulą u nogi indeksu, to ponownie będziesz mieć na nie ekspozycję. Ale patrząc z innej strony, kupując indeks masz pewność, że nie przegapisz spółki, która będzie mieć najwyższy wzrost ze wszystkich, a ty będziesz na tym wzroście korzystać. Ponadto, korzystając z tego, że waga takiej spółki będzie w indeksie rosła wraz ze wzrostem jej ceny, twoja ekspozycja na nią będzie coraz większa. Będziesz zmniejszać udziały w słabnących spółkach, a zwiększać udziały w zyskujących. Wbrew temu, co robi większość indywidualnych inwestorów, która jest albo tak mocno przywiązana do swojej pozycji, że nie sprzedaje wierząc w to, że odrobi nawet wtedy, gdy traci ona niemal wszystko, albo sprzedaje, gdy tylko pojawią się zyski i nie partycypuje w dalszym wzroście. Ty jednak będziesz stopniowo pozbywać się spółek, które radzą sobie gorzej i dokupywać te, które radzą sobie lepiej. I to ta logika stoi za tym, dlaczego w długim terminie indywidualnemu inwestorowi tak ciężko jest pokonać rynek. A ty jakim typem inwestora jesteś? Wolisz uśredniać dzięki ETF-om na szerokie indeksy, czy wolisz samemu wybierać te wisienki, które sprawią, że być może pokonasz rynek? Podziel się w komentarzu. Cześć!